Elo, elo, H dwa zero, witajcie tutaj Plausible R C, w skrócie P. Przepraszam was, was wszystkich, że dawno nie nagrywałem na YouTube'a, więc miałem trochę problemy z nagrywarką, z telefonem, e, ciągle bateria mi się rozładowywała albo mi coś inaczej się psuło. Bardzo was za to przepraszam, przechodźmy do filmu. Więc dzisiaj e, zagram sobie w Brawl Stars. E, to będzie chyba już mój e, trzeci albo chyba czwarty odcinek, nie pamiętam już szczerze, bo bardzo dawno nie, nie nagrywałem i bardzo was za to przepraszam. Więc yy, zagramy sobie z jakieś trzy cztery rundy i zobaczymy, jak to pójdzie. Grałem sobie już, yy, znaczy grałem, yy, rozgrzewałem się przed nagrywaniem tego i zdobyłem już właśnie siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa pucharki. Nie pamiętam, yy, na chyba na tamtych nagraniach to ja dopiero miałem chyba jakieś właśnie sześć tysięcy, yy, tutaj miałem chyba sześć tysięcy trzysta, gdzieś takiego, a udało mi się dobić do siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa. Więc spróbujemy zagrać sobie Karlem. Karlem próbuję wbić teraz na dwudziesty poziom. Znaczy nie poziom, przepraszam. Próbuję na dwudziestą pierwszą albo na dwu, normalnie dwudziestą rangę. Bardzo przepraszam. Kurde, patrz. Obydwu. Trzecie. Ósme. Kurde. Słabo, słabo trochę. Gramy ponownie. Trzy pucharki w dół. No nie no. Co za... Co za pech. Hmm, pierwszy raz widzę, żeby ten Barley nie atakował mnie. Mhm. Kurde, nie chcę tak na, iść na szybko na pole. Na ten, jakby na y, kogoś, bo szybko dednę i będzie. O, idzie Leon. U, u, u. Finish gonna be. Patrz, patrz, patrz.
Ała, szóste miejsce. No, próbowałem, zero pucharków. Dobra, bierzemy kogoś innego. No, sobie zagramy bólem. Jeszcze jeden monet. Bibi. Jeszcze do Piperki. osiemnasta pięćdziesiąt. Hmm. Nagrywa się? Nagrywa, nagrywa. Trzy minuty. O Boże. Po tej walce chyba skończę odcinek, bo to będzie taki króciutki. A, patrz, dobrze. Ha! Ciota. Ała! Chodź tu.
A, Mortis go zabił, mhm, spoko. Wiem, grać jeszcze. Dobra, gramy tą ostatnią rundkę i kończymy odcineczek. Może jak mi się uda, to w sobotę, w tą sobotę yy, zagram, znaczy yy, wezmę i ten, nagram nowy odcineczek. Mortis, ale ty tego nie weźmiesz, ja to wezmę. Ja żartuję, nie wezmę Mortiskowi. Wypadł mi stąd. Chuj ci w babcie. Ała! Kurwa! Kurwa! Dobra, dobra. To był taki odcineczek z ostatnim bluzgiem na koniec całego filmu. Yy, wbiliśmy tysiąc sto dwadzieścia osiem, czyli wbiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pucharków. No po prostu jestem mistrzem w Brawl Stars. Nie wiem, powiem wam jedno, że może będę nagrywał, na pewno będę nagrywał Brawl Stars, albo i też będę nagrywał, yy, bo pobrałem grę sześćdziesiąt sekund, więc może pewno będę pobierał, yy, grał w tą grę, albo też zagramy w grę taką jak, moment, jak mi się uda wyjść, to pokażę wam, tak? W taką grę jak yy, właśnie F N A F, F N A F sześć yy, Pizzeria Simulator sześćdziesiąt sekund, albo i też, jeszcze nie wiadomo, ale może też byśmy zagrali w Pokémon Go. Ale to już jeszcze jest pod jednym znakiem zapytania, nie wiadomo, czy jeszcze będę grał w Pokémony, bo w ogóle przestałem już przez rok, w ogóle w tej Pokémony nie gram, nie wiem, czy od... Piszcie w komentarzach, czy zostawić, czy odinstalować, bo dużo mi zajmuje miejsca, jak w ogóle nie gram. Nie wiem, pomyślę, pomyślę. Yy, zrobię może takie yy, losowanie na Instagramie.
Yy, na Instagramie. Już wam podam, jak yy, też wbijajcie właśnie na mojego Instagrama. Już wam pokazuję. Momencik, wbijajcie na mojego Instagrama, nazwa Koksu. Wbijajcie, yy, jak mi się uda, to zrobię losowanie. I zobaczymy, może ktoś uda komuś się wygrać moje konto Pokémon Go, yy, który ma chyba tam trzydziesty drugi level. Nie wia-, nie wiem który, ale na pewno ma duży. Więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. Yy, więc mówił tutaj Plausible R C, w skrócie P. Siema i do następnego odcinka.